Wszyscy doświadczyliśmy takich momentów, gdy coś ważnego umyka naszej uwadze. Zbliżający się termin, kluczowy szczegół, a nawet imię bliskiego krewnego. To sytuacja, z którą każdy może się utożsamić, prawda? Niestety, takie przypadki zdarzają się coraz częściej, ponieważ schorzenia neurologiczne, takie jak SLI, choroba Parkinsona, demencja i choroba Alzheimera, stają się coraz powszechniejsze. Badania pokazują, że liczba osób dotkniętych demencją może się potroić do 170 milionów w ciągu najbliższych 30 lat, a nowy przypadek diagnozuje się co 3 sekundy. Oczywiste jest, że jest to poważny problem, którym musimy się zająć. Co więc możemy zrobić, aby chronić nasze zdrowie psychiczne? Czy wiesz, że nawet coś tak prostego jak sposób spania może mieć głęboki wpływ na pamięć i zdrowie mózgu? Dzisiaj przyjrzymy się intrygującemu powiązaniu między pozycją podczas snu a jej potencjalnymi korzyściami dla naszego zdrowia neurologicznego. A co najlepsze? To coś prostego, co możesz wypróbować samodzielnie, ale zanim przejdziemy do szczegółów, koniecznie kliknij dzwonek powiadomień, aby być na bieżąco z naszymi przyszłymi odcinkami. Daj temu filmowi kciuk w górę, jeśli uważasz go za interesujący. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj nasz kanał. Podnoszenie świadomości na temat problemów związanych z pamięcią może naprawdę odmienić życie ludzi. Teraz zacznijmy rozmowę. Czy zdarza ci się zapominać rzeczy? Jak oceniasz jakość swojego snu i skąd do nas dołączasz? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Najnowsze badania wskazują, że nawet coś tak pozornie nieistotnego jak spanie na prawym boku może potencjalnie mieć transformacyjny wpływ na ogólne samopoczucie i zdrowie mózgu. Przyjrzyjmy się temu tematowi bliżej. Dlaczego choroby neurologiczne są coraz częstsze? Istnieje kilka czynników, w tym zmiany w stylu życia i starzenie się populacji. Wiele osób obecnie prowadzi bardziej siedzący tryb życia, dokonuje złych wyborów żywieniowych i doświadcza przewlekłego stresu. Szybkie tempo życia, charakteryzujące się ciągłymi powiadomieniami i komunikacją, często prowadzi do zaburzeń wzorców snu. Ponadto zauważalny jest wzrost zachorowań na takie schorzenia jak cukrzyca i nadciśnienie, które mogą mieć szkodliwy wpływ na funkcjonowanie mózgu.
Czynniki środowiskowe również mają znaczący wpływ. Toksyny, takie jak pestycydy, mogą przedostać się do naszego otoczenia i przedostać się do naszych organizmów wraz z pożywieniem, wodą lub powietrzem, potencjalnie zaostrzając schorzenia takie jak choroba Parkinsona. Należy koniecznie podkreślić niepokojący wzrost zachorowań na chorobę Parkinsona. Metale ciężkie, takie jak rtęć z zanieczyszczonych ryb, stanowią kolejne zagrożenie. Nie zapominajmy też o powszechnym problemie zanieczyszczenia powietrza. Pomimo tych wyzwań ludzkie ciało ma niesamowitą zdolność do odporności. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak COVID-19 wpływa na mózg? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Wyobraź sobie scenariusz, w którym każdy doświadczył około COVID-19. Ale co dokładnie ten wirus robi z naszym mózgiem? Cóż, może prowadzić do szeregu objawów neurologicznych, od krótkotrwałych do trwałych skutków dla funkcji mózgu. Te skutki obejmują problemy takie jak utrata pamięci, trudności z koncentracją, problemy z językiem i komunikacją, spowolnione przetwarzanie umysłowe, problemy z podejmowaniem decyzji, a nawet trudności w uczeniu się nowych informacji. A reperkusje na tym się nie kończą. Badania wykazały, że COVID-19 może aktywować uśpione geny, przyspieszyć wystąpienie demencji i przyspieszyć starzenie się mózgu, powodując stan zapalny w układzie nerwowym. Więc, jeśli nagle znajdziesz się, zmagasz się z zapominaniem lub doświadczasz mgły umysłowej, poświęć chwilę na oddech. Może to być po prostu przejaw tego, co potocznie nazywa się mgłą mózgową związaną z COVID-19. Teraz skupmy się na demencji. Czym właściwie jest demencja? Wykracza poza zwykłe zapominanie, raczej reprezentuje zespół charakteryzujący się postępującą utratą zdolności poznawczych, takich jak rozumowanie, język, pamięć i uwaga, które mają trudności z wykonywaniem nawet najprostszych codziennych zadań z powodu spadku funkcji poznawczych. Co szokujące, około 70% przypadków demencji wynika z choroby Alzheimera, co czyni ją poważnym globalnym wyzwaniem zdrowotnym. Jednak demencja nie jest tylko osobistą walką. To kryzys zdrowia publicznego na skalę globalną, wymagający pilnej uwagi. Bycie świadkiem upadku ukochanej osoby, kiedyś bystrej i pełnej życia, może być rozdzierające serce. Opłata, jaką pobiera od opiekunów, jest ogromna, a stres i trudności stają się stałymi towarzyszami. A oto ponura rzeczywistość. Obecne interwencje farmaceutyczne w przypadku demencji są głównie paliatywne. Łagodzą objawy, ale ich nie zatrzymują.
Pomimo niedawnych zatwierdzeń nowych leków w USA, ich zaporowo wysokie koszty sprawiają, że są one niedostępne dla wielu osób. Choć dają promyk nadziei, ich przystępność cenowa jest kwestionowana. Roczny koszt często dorównuje kosztowi zakupu domu, z dodatkowym ryzykiem wystąpienia skutków ubocznych, takich jak obrzęk mózgu. Dopóki leki nie staną się bardziej przystępne cenowo i dostępne, pozostajemy w stanie oczekiwania, mając nadzieję na przełom. Więc, jeśli odczuwasz niepokój z powodu zaników pamięci, weź głęboki oddech. Pamiętaj, że okazjonalne zapominanie jest normalne. Jednak jeśli masz obawy dotyczące swojej pamięci lub funkcji poznawczych, nie wahaj się zwrócić o poradę do pracownika służby zdrowia. Ponadto, dla osób zmagających się z wyzwaniami demencji, kluczowe jest, aby zdać sobie sprawę, że dostępne są systemy wsparcia i zasoby, aby poruszać się po tej trudnej drodze, zarówno dla pacjentów, jak i ich opiekunów. Utrzymujmy świadomość, wspierajmy wysiłki badawcze i orędujmy za bardziej sprawiedliwym dostępem do leczenia. Razem możemy dążyć do przyszłości, w której widmo demencji nie będzie już rzucało cienia na opiekę. Często zdarza się zgubić klucze lub zapomnieć, gdzie zaparkowano samochód. Okazjonalne zaniki pamięci zdarzają się każdemu, ale gdy problemy z pamięcią zaczynają zakłócać codzienne życie i stają się regularnym zjawiskiem, może to oznaczać poważniejszy problem. Okazjonalne zapominanie imion, dat lub niedawnych wydarzeń, trudności z przypomnieniem sobie, gdzie się coś znajduje i odkrycie, że pamięć poprawia się pod wpływem wskazówek lub przypomnień, to wszystko oznaki normalnej utraty pamięci. Ale dlaczego tak się dzieje? Rozproszenie odgrywa znaczącą rolę. Gdy jesteśmy rozproszeni, nasz mózg nie skupia się na kodowaniu nowych informacji, co prowadzi do częstego zapominania. Ponadto długotrwały stres może osłabić hipokamp, co zwiększa prawdopodobieństwo zaniku wspomnień, jeśli nie są one odpowiednio pielęgnowane lub nie są połączone z istniejącą wiedzą. Wspomnienia mogą również stać się mniej dostępne z czasem, jeśli nie zostaną wzmocnione. Na przykład zapominając imienia przyjaciela ze studiów, którego nie widziałeś od dziesięcioleci, ponieważ ścieżka do wspomnień słabnie i zanika. Z kolei demencja charakteryzuje się postępującą i ciągłą utratą pamięci.
Jakiego rodzaju utratę pamięci może powodować demencja? Cóż, może to utrudniać osobom naukę nowych umiejętności. Ważne jest jednak, aby pamiętać, że nie jest niemożliwe, aby mogli nabyć nowe umiejętności. Demencja wiąże się również ze zmianami behawioralnymi, emocjonalnymi i psychologicznymi, a także trudnościami w wykonywaniu zadań, które kiedyś były łatwe. Na przykład, podczas gdy zapomnienie, gdzie zaparkowałeś swój samochód, może być uważane za typową utratę pamięci, demencja może prowadzić do całkowitego zapomnienia, jak prowadzić. Podczas gdy normalna utrata pamięci może obejmować zapomnienie imienia dawno zaginionego przyjaciela, demencja może prowadzić do niezdolności do rozpoznawania znajomych twarzy. Pamiętaj, demencja nie jest normalną częścią starzenia się. Jeśli martwisz się o swoją pamięć lub pamięć kogoś, kogo znasz, ważne jest, aby uzyskać dokładną ocenę od lekarza. Zrozumienie tej różnicy jest kluczowe, ale konsultacja ze specjalistą jest zawsze mądrą decyzją. Wczesna diagnoza jest kluczowa dla leczenia i zarządzania demencją, ponieważ występuje ona w różnych postaciach, z których każda ma swoje własne unikalne objawy i prezentacje. Ponadto demencja nie jest powszechnym zjawiskiem wśród osób doświadczających utraty pamięci związanej z wiekiem. Na szczęście istnieją sposoby na obniżenie ryzyka demencji i utrzymanie zdrowia mózgu. Przyjrzyjmy się strategiom obniżania ryzyka demencji za pomocą serii 8 pytań. Weź długopis i papier i zaczynajmy. Pytanie 1. Czy poświęcasz co najmniej 30 minut dziennie na ćwiczenia fizyczne? Wystarczy prosta odpowiedź tak lub nie. Pamiętaj, że siedzący tryb życia może znacznie zwiększyć ryzyko demencji. Teraz przejdźmy do pytania drugiego. Czy ty i twoi bliscy prowadzicie aktywne życie społeczne? Regularnie uczestniczycie w wydarzeniach społecznościowych lub spędzacie czas z przyjaciółmi i rodziną? Odpowiedz prostą odpowiedzią tak lub nie. Izolacja społeczna może mieć głęboki wpływ na zdrowie poznawcze. Dlatego pielęgnowanie więzi społecznych jest kluczowe. Pytanie trzecie. Czy priorytetowo traktujesz odpoczynek, dążąc do minimum 7 godzin dobrego snu na noc? Odpowiedz tak lub nie. Pamiętaj, że zarówno niewystarczający, jak i nadmierny sen mogą zwiększać prawdopodobieństwo demencji. Przejdźmy do pytania 4. Czy aktywnie angażujesz swój umysł, czytając, rozwiązując łamigłówki lub zdobywając nowe umiejętności? Być może za pośrednictwem platform takich jak YouTube? Ponownie, odpowiedz jasno tak lub nie.
Pytanie piąte. Czy stosujesz techniki redukcji stresu, takie jak joga, medytacja lub pisanie pamiętnika, aby radzić sobie z codziennymi problemami? Odpowiedz tak lub nie. Pamiętaj, że przewlekły stres może niekorzystnie wpływać na zdrowie mózgu i zwiększać ryzyko demencji. Pytanie sześć. Czy zwracasz uwagę na swoje wybory żywieniowe, upewniając się, że spożywasz dużo owoców, warzyw i produktów pełnoziarnistych? Odpowiedz prosto tak lub nie. Jeśli nadal dostosowujesz się do zdrowszej diety. Przejdźmy do pytania siódmego. Czy powstrzymujesz się od palenia i upijania się? Odpowiedz prosto tak lub nie. Zarówno palenie, jak i nadmierne spożycie alkoholu mogą znacznie zwiększyć ryzyko demencji. Na koniec pytanie ósme. Czy sumiennie umawiasz się na rutynowe badania kontrolne u swojego lekarza i skutecznie radzisz sobie z takimi schorzeniami, jak wysoki poziom cholesterolu, cukrzyca, nadciśnienie i arytmie? Ponownie odpowiedz jasno tak lub nie. Pamiętaj, że te warunki mogą bezpośrednio wpływać na funkcjonowanie mózgu i zwiększać ryzyko demencji, jeśli nie zostaną opanowane. Teraz sumuj odpowiedzi tak. Większa liczba odpowiedzi twierdzących wskazuje na zdrowszy styl życia i niższe ryzyko demencji. Jeśli uzyskałeś idealny wynik 8, gratulujemy. Jeśli jednak twój wynik spadnie poniżej 5, czas rozważyć wprowadzenie zmian w stylu życia. Wdrażając te zmiany teraz, niezależnie od wieku, siejesz nasiona zdrowszego mózgu i jaśniejszej przyszłości. Przyjrzyjmy się bliżej wpływowi snu na zdrowie mózgu. Czy wiesz, że sen to nie tylko luksus, ale niezbędny element utrzymania mózgu w najlepszej formie? Nie dotyczy to tylko ludzi. Każda żywa istota, od najmniejszych owadów po największe ssaki, potrzebuje snu, aby przeżyć. Oto fascynujący fakt. Nawet krótki okres bez snu może zagrażać życiu niektórych zwierząt. Dlaczego więc sen jest tak ważny dla mózgu? Do niedawna, około 2010 roku, powszechnie uważano, że mózg oczyszcza się sam, gdy śpimy. Jednak przełomowe badania ujawniły istnienie układu glimfatycznego, niezwykłej sieci w mózgu odpowiedzialnej za usuwanie odpadów. Wyobraź sobie skomplikowane tunele biegnące wzdłuż naczyń krwionośnych w mózgu. Podczas snu tunele te są zajęte wypłukiwaniem odpadów metabolicznych i toksycznych białek, które gromadzą się w ciągu dnia. Podobnie jak głęboki proces oczyszczania.
Ten nocny rytuał czyszczenia jest niezbędny do utrzymania optymalnej funkcji mózgu. Dlatego zapewnienie sobie odpowiedniej ilości snu wysokiej jakości nie polega tylko na odświeżeniu, ale także na zachowaniu zdrowia poznawczego i zapobieganiu zaburzeniom neurologicznym. Ale dlaczego sen jest szczególnie ważny dla ochrony przed takimi schorzeniami jak demencja i choroba Alzheimera? Kiedy jesteśmy obudzeni, nasz mózg nieustannie przetwarza informacje, tworząc wspomnienia i koordynując funkcje organizmu. Jednak ta aktywność generuje wiele odpadów metabolicznych, w tym szkodliwe białka związane z chorobą Alzheimera. Podczas snu układ glimfatyczny włącza się na wysokie obroty, skutecznie usuwając te toksyny i chroniąc przed pogorszeniem funkcji poznawczych i neurodegeneracją. Co ciekawe, osoby, które stale nie śpią wystarczająco długo, mniej niż 7 godzin na dobę, są bardziej narażone na rozwój choroby Alzheimera. Ta zwiększona podatność wynika z niewystarczającego usuwania szkodliwych białek, co pogarsza się wraz z przewlekłym niedoborem snu. Ponadto wraz z wiekiem nasz sen staje się bardziej fragmentaryczny i mniej regenerujący, co dodatkowo zwiększa ryzyko upośledzenia funkcji poznawczych. Ponadto zmiany w zdrowiu naczyń związane z wiekiem upośledzają wydajność układu glimfatycznego, czyniąc nas bardziej podatnymi na demencję i powiązane z nią schorzenia. Dlatego priorytetem snu nie jest tylko poczucie dobrego wypoczynku. To niezbędna inwestycja w długoterminowe zdrowie i odporność mózgu. Staraj się spać nieprzerwanie od 7 do 9 godzin każdej nocy. Pielęgnuj zdrowe nawyki związane ze snem i stwórz sprzyjające środowisko snu, aby zoptymalizować wrodzoną zdolność mózgu do odmładzania i naprawy. Pielęgnując regenerującą rutynę snu, nie tylko zwiększasz swoją witalność poznawczą, ale także wzmacniasz obronę mózgu przed skutkami starzenia się i chorób. Jak mogę zachować witalność mojego układu limfatycznego? Gwiazdka. Zapewnij sobie spokojny sen. Staraj się spać jakościowo przez 7 godzin każdej nocy. Gwiazdka. Utrzymuj zdrowe ciśnienie krwi. Gwiazdka. Bądź aktywny. Regularne ćwiczenia mogą poprawić zarówno krążenie limfatyczne, jak i przepływ krwi. Badania na gryzoniach sugerują, że ćwiczenia pomagają w usuwaniu neurotoksycznych białek, zmniejszając ich gromadzenie. Zaznacz gwiazdką i priorytetyzuj odmładzający sen.
Jaka jest optymalna pozycja do spania? Czy jest odwrócona? Czy leżysz na plecach? Czy może na boku? Jeśli tak, która strona jest najlepsza? Która pozycja do spania poprawia przepływ glimfatyczny w mózgu? Zaleca się spanie na boku, szczególnie na prawym boku. Pozwól mi to wyjaśnić. Pozycja podczas snu wpływa na przepływ limfatyczny. Na przykład myszy doświadczają bardziej wydajnego drenażu krwi mózgowej, gdy śpią w ten sposób. Badania na ludziach wskazują, że ta metoda może być skuteczniejsza, szczególnie gdy leżysz na prawym boku, ponieważ prawa żyła szyjna odpowiedzialna za odprowadzanie krwi z głowy jest bardziej otwarta w tej pozycji. Wszystko jest ze sobą powiązane, jak wspomniano wcześniej. Osoby z chorobami neurologicznymi, takimi jak choroba Alzheimera, często śpią na plecach, co utrudnia przepływ limfy. Ponadto nawet osoby bez problemów mają tendencję do preferowania spania na boku, szczególnie na prawym boku, nad innymi pozycjami. Badania pokazują, że 72% pacjentów z demencją spędza co najmniej 2 godziny każdej nocy leżąc na plecach, w porównaniu do 37% osób ze zdrowszym mózgiem. Sugeruje to, że spanie na boku może pomóc w usuwaniu szkodliwych białek z neuronów. Jeśli śpisz głównie na plecach lub brzuchu, warto spróbować spania na boku. Ale jak możemy to przyjąć? Jedną z metod zapobiegania przewracaniu się na plecy jest technika piłki tenisowej. Po prostu załóż koszulkę z kieszenią wywróconą na lewą stronę, a w środku umieść piłkę tenisową. Ważne jest, aby pamiętać, że badania w tej dziedzinie wciąż się pojawiają i nie jest jasne, czy spanie na boku może definitywnie zapobiegać demencji, czy też istnieje bezpośrednia korelacja między określonymi pozycjami do spania a zapobieganiem demencji. Układ limfatyczny i choroby neurodegeneracyjne związane ze snem to obszary badań, które wymagają dalszej eksploracji, podczas gdy układ glimfatyczny został odkryty w 2002 roku. Skuteczne metody leczenia demencji i innych chorób neurodegeneracyjnych pozostają ograniczone. Ponadto układ glimfatyczny ma potencjał do usuwania alfa-synukleiny związanej z chorobą Parkinsona. Warto rozważyć wszystko, zwłaszcza jeśli jest to bezpieczne, bezpłatne i możliwe do natychmiastowego zastosowania. Pamiętaj, że sen to inwestycja w zdrowie mózgu. Priorytetowo traktuj sen. Wystarczająca ilość snu wspomagająca funkcje poznawcze.
Czy zazwyczaj śpisz na boku? Skąd trafiłeś na te informacje? Aby zwiększyć świadomość, pamiętaj o polubieniu i udostępnieniu. Jeśli obejrzałeś do końca, skomentuj 100, aby dać mi znać. Dzięki za oglądanie i bądźcie silni jak zawsze. Dbajcie o siebie i do zobaczenia wkrótce.